Prokurator z Przemyśla stanie przed sądem, bo pewnego dnia wstawił do komisu swoje auto i jeszcze tego samego dnia wziął z banku kredyt na używany samochód i kupił w komisie swoje auto. Czyli kupił sobie samochód od samego siebie. No zwykle auto kupuje się pod siebie, a on kupił auto od siebie, chociaż auto kupione od siebie jest autem jak najbardziej kupionym pod siebie. Jest teraz oskarżony o wyłudzenie kredytu. No nie wiadomo dlaczego, przecież prokurator działał jak Abraham Lincoln. Lincoln to też zresztą marka auta. Lincoln mówi, że jego rząd jest utworzony z ludzi, przez ludzi i dla ludzi. A prokurator kupił sobie, no może nie Lincolna, ale Golfa. Od siebie, przez siebie i dla siebie. Taki amerykański plan wykonał. I co ważne, zamierzał karnie kredyt spłacić. A że kupił swoje auto, no może chodził, szukał i tylko mu się jego auto podobało. Znał dobrze swojego auta wady i zalety, a to ważne przy kupnie używanego pojazdu. Przecież tego auta sobie od siebie nie ukradł. Uczciwie za nie sobie zapłacił. No i za to będzie ciągany po sądach, a powinien dostać Nobla z ekonomii za wynalezienie prawa permanentnego zysku. Pomysł kupowania od siebie ma bowiem głębokie uzasadnienie ekonomiczne. Weźmy taki kilogram ziemniaków. Nie jest ciężkie, można wziąć. Kupujesz w sklepie, przynosisz do domu i sobie te ziemniaki sprzedajesz. Negocjujesz ze sobą. Nie musisz ten sam dzień sprzedać sobie czy kupić od siebie. Możesz się ze swoją ofertą przespać. I obojętnie, czy sprzedasz sobie po wyższej niż w sklepie cenie, czy kupisz od siebie po cenie niższej niż w sklepie, zawsze masz zysk, prawda? Pod warunkiem oczywiście, że pieniądze na ziemniaki się weźmie od żony czy kogoś.